Z Ewangelii według świętego Marka. Często bowiem wiązano go w pęta i łańcuchy. Gdy czytamy opowieść o takim człowieku, którego często wiązano w pęta i w łańcuchy, to czy możemy się dziwić, że ten człowiek wydaje się być wariatem, opętanym przez demony, mieszka w grobie i nie ma, nie chce mieć kontaktu ze światem? Co by powiedziano o nas, gdybyśmy byli nieustannie wiązani w pęta i w łańcuchy? Jak byśmy się zachowywali? Jak byśmy na to reagowali? Odpowiedź na to pytanie doskonale znamy, dlatego że nam często zdarza się być pętanymi przez ludzi, zakuwanymi w łańcuchy różnych obowiązków, oczekiwań, potrzeb, żalów, emocji, yy, oczekiwań, yy, żądań, yy, skrupułów, łańcuchów, którymi ludzie próbują nas związać, żeby odebrać nam naszą wolność. Czy możemy się dziwić, że człowiek, którego często pętano w łańcuchy, który niczego dobrego od ludzi się nie spodziewał, który widział, że nieustannie próbują go wykorzystać, zniewolić, odebrać mu jego życie, odebrać mu jego świat, że ten człowiek, kiedy spotyka Jezusa, to pierwsze o to pyta, o co pyta, to o to, czego Jezus od niego chce. A czego jeszcze ty ode mnie chcesz? Cały świat czegoś ode mnie chce. Cały świat czegoś ode mnie oczekuje, czegoś ode mnie żąda. Jakiejś postawy, jakiegoś zachowania, jakiegoś dobra, jakiejś reakcji. Wszyscy czegoś ode mnie chcą, a ty, Jezusie, ty czego chcesz? Trudno się dziwić, że tak zareagował. Tak się przyzwyczaił reagować na ludzi wokół siebie. My też tak czasami mamy, że widzimy kogoś, kto się do nas zbliża i myślimy sobie, Boże, czego on będzie chciał? Jak to zrobić, żeby jak najmniej energii stracić na tego człowieka? Bo już tyle mojej energii zostało mi odebrane. Tymczasem Jezus przychodzi nie po to, żeby coś od nas wziąć, nie dlatego, że czegoś od nas oczekuje. Jezus przychodzi, bo ma nam coś do zaoferowania, coś nam chce dać. Co to jest? Jezus chce nam dać samego siebie. Mówi, oczekuj ode mnie, ode mnie żądaj. Dam się spętać łańcuchami dla ciebie, mówi Jezus. Nie będę cię pętał, sam dam się spętać, żeby twoje życie było wolne. Słowa Jezusa. Do zobaczenia jutro.